Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Wiem, że już trochę późno na podsumowanie pierwszej ligi, ale żeby sobie w pełni zamknąć sezon 2020, nie może go zabraknąć. Tak więc Skorpion wraz z Maxem przygotowali podsumowanie eWinner pierwszej ligi. A więc zapala się zielone światło, taśma idzie w górę i poszli. Trzeba na początku przyznać, że był to dość dziwny sezon, bo zaczęliśmy go prawie 3 miesiące później przez pandemię związaną z koronawirusem. Najważniejsze, że w ogóle sezon mógł się odbyć. Szkoda tylko, że nie było fazy playoff, bo tam mogło być bardzo ciekawie. Apator pod koniec już nie był na takiej fali zwycięstw i inne zespoły również mogły się włączyć w walkę o awans do PGE Ekstraligi. Pora na głębsze podsumowanie występów poszczególnych drużyn. Na dzień dobry odwiedzamy Apator Toruń. Drużyna Tomasza Bajerskiego zakończyła zmagania w tym sezonie na pierwszym miejscu, więc od nich zaczniemy. Toruńskie Anioły zbudowały przed sezonem potężną ekipę, a w trakcie sezonu nie zawodziły i szczególnie na początku byli dominatorami. Przez długi czas torunianie nie mieli na swoim koncie porażki i wielu uważało, że taki stan rzeczy może trwać nawet do końca sezonu. Pod koniec jednak Apator nie był na wyjazdach może już tak skuteczny, przegrywając w Ostrowie, Łodzi i na koniec w Gnieźnie. Jednak mając zapas punktowy nad resztą, mógł sobie na to pozwolić. Pomimo tych trzech porażek, niezagrożenie zajmowali fotel lidera do samego końca, a zawodnicy z Torunia plasowali się w czołówce ligi pod względem średniej. Klasyfikację wygrał przecież Jack Holder z kosmiczną średnią 2,625. Drugi był Wiktor Kułakow ze średnią 2,361, a w czołowej siódemce byli jeszcze Chris Holder i Tobiasz Musielak, a 17 był Adrian Miedziński. Jeśli najgorszy z seniorów drużyny ma 17 średnią w całej lidze, to tylko pokazuje, z jakim dominatorem mieliśmy do czynienia. Przenosimy się do Gniezna. Przed sezonem wielu stawiało Start jako drugą drużynę na koniec. I ci, co tak obstawiali, nie przeliczyli się. Gniezno skończyło tylko za Apatorem, który przez większość czasu był jednak nie do ugryzienia. Już przed startem rozgrywek mówiło się, że Start będzie mieć bardzo mocnych seniorów, albowiem Oliver Bertson, Fredrik Jakobsen, Timo Lahti to naprawdę świetne nazwiska. Do tego dochodzili Polacy Oskar Pfeiffer, Adrian Gała i w razie czego był jeszcze Kevin Pfeiffer. Przed sezonem sporo oczekiwano również od Juricy Pawlica. Jednak to akurat nie do końca wypaliło. Pomimo tego drużyna Rafała Wojciechowskiego była niezwykle mocna na papierze. A w niektórych meczach Damian Stalkowski czy Marcel Studziński również dokładali cenne punkty. Damian z pewnością zapamięta choćby mecz w Bydgoszczy, kiedy to skutecznie pokonywał seniorów Polonii. Od pewnego momentu do składu wskoczył Kevin Pfeiffer i ten ku zdziwieniu wielu osób był w stanie notować znakomite wyniki i pomagać czerwono-czarnym w końcówce tego nietypowego sezonu. Zaglądając w średnie, to miejsce od 10 do 13 należą do Startu Gniezno. Kolejno na tych lokatach usytuowani są Oskar Pfeiffer, Timo Lahti, Fredrik Jakobsen i Oliver Bertson. Jak widać, wspomniana czwórka była magnesem, który skutecznie przynosił drużynie punkty. I to w głównej mierze tym zawodnikom gnieźnianie zawdzięczają drugie miejsce na koniec. I jedziemy do Łodzi. Wspomnianym wyżej zawodnikom Start zawdzięcza drugie miejsce na koniec, ponieważ tylko 3 punkty mniej zdobyli na przestrzeni całego sezonu zawodnicy Orła Łódź. Łodzianie okazali się prawdopodobnie największą rewelacją tego sezonu, gdyż przed startem wielu kibiców widziało ich na ostatnich pozycjach tabeli. A tymczasem skończyli sezon tylko za drużynami z Torunia i Gniezna. Łódzcy kibice najbardziej mogą być zadowoleni z dyspozycji zawodników na własnym stadionie. Po oddaniu do użytku nowego obiektu, tor nie był atutem gospodarzy. W sezonie 2020 Orzeł nie przegrał meczu w Łodzi, a kilkukrotnie zawodnicy pokazywali, że owal nie ma przed nimi żadnych tajemnic. To z całą pewnością jeden z największych pozytywów również na przyszłość, gdyż z takim atutem toru można zdziałać naprawdę wiele. Motorem napędowym drużyny był oczywiście Rohan Tungate, który w średnich wcisnął się między trójkę zawodników Apatora, rozdzielając ich i zakończył sezon z trzecią średnią ligi wynoszącą 2,348. Często Orzeł po połowie zawodów dopiero odpalał to co najlepsze. Jednak Rohan był gwarantem punktów w praktycznie każdej sytuacji, niezależnie od rywala czy obiektu, na którym startował. Wypożyczono w trakcie sezonu Brady'ego Kurtza. Jednak Brady nie startował we wszystkich kolejnych zawodach i ostatecznie był niesklasyfikowany. Sporą niespodzianką okazał się Marcin Nowak, który jak wreszcie dostał szansę, to zwłaszcza na własnym owalu potrafił zdziałać cuda. W Łodzi była szeroka kadra, jednak wnioskując po wynikach, nie przeszkodziła ona drużynie, a wręcz przeciwnie. Rywalizacja napędzała zawodników. I już lądujemy w Gdańsku. Gdy przed sezonem Zdunek Wybrzeże Gdańsk wymieniało swoje najsłabsze ogniwa, mogło się wydawać, że wszystko pójdzie w dobrą stronę. Nie do końca jednak tak się stało, a zawodnicy wciąż mieli wahania formy i pretensji można nie mieć jedynie do Krystiana Pieszczka i Rasmusa Jensena. Gdańszczanie zanotowali fatalne wejście w sezon, gdyż po wyrównanych bojach na początku sezonu dwukrotnie ulegli przed własną publicznością. Ostatecznie drużyna pod wodzą Mirosława Berlińskiego w miarę się rozkręcała, co zaowocowało czwartym miejscem na koniec, które jednak nie do końca cieszy kibiców. Biorąc pod uwagę fakty, że początek sezonu był nieudany i że przez całą tegoroczną kampanię zespołowi przydarzały się wpadki, a także fakt, że w tym roku od początku znaliśmy jednego kozaka, który miał zmieść ligę, to to czwarte miejsce nie jest takie złe. Tym bardziej, że o awans i tak byłoby strasznie ciężko. Czas jednak na zmiany, które są już poczyniane. Budowany ma być zespół, który będzie w stanie zawalczyć o Ekstraligę, a zmiana dotyczy również trenera.
Zobaczymy jednak, na ile się to zda i jak będzie wyglądała choćby para juniorska, która w kontekście osiąganych wyników ma znaczenie, a w tym sezonie często punktów na pozycjach młodzieżowych brakowało. Jednak patrząc ogólnie, widać, że w Gdańsku analizują błędy i starają się wyciągać wnioski, zostawiając tych, którzy nie zawodzili drużyny w tym sezonie, a w miejsce pozostałych wejdą prawdopodobnie inni żużlowcy. Unia Tarnów. Unia Tarnów w tym sezonie miała solidnych juniorów, do tego niezłych seniorów, jednak żaden z nich nie przekroczył średniej na poziomie 2 punktów na bieg, a to nie pozwala na walkę o najwyższe cele. Przed sezonem z zespołu odeszli Wiktor Kułakow i Artur Czaja, a przyszli Kim Nilsson i Michał Gruchalski. Jeden i drugi był słabszy od swoich poprzedników, a to nie mogło pozwolić chociażby na powtórzenie wyniku z zeszłego roku, a już tym bardziej na walkę o coś więcej. Początek sezonu w wykonaniu Jaskółek był naprawdę dobry, a po 5 meczach mieli 4 zwycięstwa na koncie. Później Jaskółki nie fruwały już tak wysoko, a wyniki były gorsze. Utrata na pewien czas lidera z pewnością też miała wpływ na wyniki drużyny, gdyż nawet po powrocie Petera Ljunga do składu, po fatalnie wyglądającym upadku, Szwed nie zawsze prezentował się już tak jak wcześniej. Ten sezon był jednak dla Unii w miarę spokojny, gdyż nie było w tym roku fazy play-off, a o utrzymanie nie trzeba było się zbytnio martwić, zwłaszcza po tak udanym początku sezonu. O awansie nie było mowy. Mateusz Cierniak wraz z Przemysławem Koniecznym tworzyli świetną parę juniorską. I teraz już wiemy, że Mateusza w Tarnowie nie będzie, bo przeniósł się do Lublina. Przenosimy się do Ostrowa. Drugie miejsce w sezonie 2019 rozbudziło nadzieję kibiców. Zwłaszcza że skład przeszedł kosmetyczne zmiany. Wymiana Aleksandra Łoktajewa za Rafała Okoniewskiego okazała się jednak niewypałem. Ukrainiec szalał w barwach Orła Łódź, a Okoniewski nie do końca sprawdził się w barwach drużyny z Ostrowa. Drużyna była oparta na doświadczeniu zawodników i na to z pewnością liczył zarząd, stawiając na tego typu jeźdźców. Z kolei juniorzy to nieopierzeni jeszcze wychowankowie, dla których ten sezon był z pewnością niezwykłym doświadczeniem, które zaprocentuje w przyszłości. Bardzo pozytywnym zaskoczeniem był na pewno występ Sebastiana Szostaka, który potrafił zdobywać często punkty dla drużyny Ostrowi. Ponownie liderem drużyny był Nikolaj Klint, który ze średnią 2,135 był szóstym najskuteczniejszym żużlowcem całej ligi. Pandemia przy niwelowaniu zadłużenia na pewno nie pomogła. Jednak zostawienie Klinda czy Gapińskiego może sugerować, że w klubie nie jest tak źle, jak mogłoby się wydawać, a zarząd myśli już o budowaniu mocnej drużyny na następny sezon. No i Gryfy, czyli Polonia Bydgoszcz. Sezon dla kibiców Polonii Bydgoszcz to był jak roller coaster. Skoki emocji, zaczynając od zwycięstwa z Orłem w pierwszym meczu domowym, przez kontuzję Dawida Bellego, porażkę na Łotwie, po ostateczne utrzymanie się w lidze. Przez praktycznie cały sezon łatane były dziury w zespole. Najpierw absencję Josha Grajczonka załatać mieli goście z Rzeszowa, czyli Patryk Rolnicki oraz Dawid Lampart. Ten drugi faktycznie miał okazję jazdy, nie zawsze szło idealnie, jednak był najlepszym polskim zawodnikiem w drużynie. Sezon kompletnie nie wyszedł Kamilowi Brzozowskiemu, który w dalszej części sezonu nie łapał się do składu albo był w nim umieszczany praktycznie tylko jako Kevlar W którego miejsce wskakiwał Andreas Lyager spod numeru 8 czy 16. Jerzy Kanclerz łapał się czego tylko mógł, aby uratować pierwszą ligę w Bydgoszczy. Dlatego też wypożyczył Troya Bachelora czy przede wszystkim Grzegorza Zengotę. Popularny Zengi wrócił po ciężkiej kontuzji, a praktycznie od razu był zawodnikiem, który zdobywał cenne punkty dla drużyny. Od tamtego czasu drużyna radziła sobie lepiej, czego dowodem są dwa zwycięstwa na koniec sezonu z Tarnowem i Ostrowem, a także sensacyjny remis w Łodzi. To wszystko dało ostatecznie siódme miejsce w lidze i utrzymanie. Liderem drużyny był Andreas Lyager, który po słabym początku sezonu tak się rozkręcił, że skończył sezon z dziewiątą średnią w lidze. Wiemy też, że wspomniany Duńczyk oraz Zengota i Dawid Bellego zostają w Bydgoszczy na przyszły rok, co już jest dobrym szkieletem do budowania drużyny, która będzie w stanie powalczyć o coś więcej niż utrzymanie. Nie mówiąc tutaj koniecznie o nagłym awansie do PGE Ekstraligi. No i na koniec jedziemy na Łotwę, czyli do Spadkowicza, Lokomotiv Daugavpils. Ostatecznie skończyli na ostatnim ósmym miejscu. Jeśli mielibyśmy patrzeć na opinię kibiców przed sezonem, to mało kto byłby tym wyraźnie zaskoczony. Lokomotiv miał być czerwoną latarnią, zespołem, w którym nie ma nazwisk, aby w ogóle myśleć o utrzymaniu. W rzeczywistości wyglądało to jednak inaczej, gdyż przez długi czas byli na dobrej drodze do utrzymania się i gdyby nie wypożyczenia i wzmocnienia się w trakcie sezonu Polonii, to tą pierwszą ligę prawdopodobnie by zachowali. Pomimo że nazwiska w składzie Lokomotivu nie porywały, to niejednokrotnie mieliśmy do czynienia z ciekawymi meczami tej ekipy, kiedy to któryś z zawodników pozytywnie zaskoczył. Ściągnięcie jako gościa Wadima Tarasienki to strzał w dziesiątkę, gdyż był on prawdziwym liderem drużyny, kończąc w średnich na piątym miejscu w lidze. Bardzo ważnym momentem były dwie domowe porażki z Tarnowem i Ostrowem w krótkim odstępie czasu. Wydawało się, że sprawę utrzymania mają w swoich rękach, po czym oba te mecze przegrali i stało się zupełnie inaczej. Łotewska drużyna słynie już ze świetnych juniorów. I tak też było tym razem. Oprócz Olega Michałowa występował młodziutki Francis Gust, który stał się prawdopodobnie największym objawieniem tego sezonu w pierwszej lidze, gdyż ten młodociany junior niejednokrotnie wprawiał kibiców w zachwyt swoją jazdą. Jest to z całą pewnością wielki talent łotewskiego żużla, któremu warto się będzie przyglądać. Nikołaj Kokin jeszcze w trakcie sezonu mówił, że nawet w przypadku spadku celem zespołu będzie powrót do eWinner pierwszej ligi, a klub cały czas będzie istnieć. Pozostaje tylko życzyć Łotyszom powodzenia w zrealizowaniu celu i powrotu na zaplecze PGE Ekstraligi. No i dojechaliśmy do końca. To na tyle, jeśli chodzi o podsumowanie tego sezonu. Z tego miejsca dziękuję Kacprowi za to, że jak mnie nie było, to sam zajmował się całą pierwszą ligą. Na szczęście już wróciłem. Dziękujemy za uwagę. Drużynie Apatora gratulujemy awansu, a drużynie Lokomotivu współczujemy spadku. Do następnego, żużlowe świry, pozdrawiamy Max i Skorpion. I ja jeszcze w tym momencie chcę tylko dodać oczywiście wielkie propsy dla Was. Mikołaj, Max, robiliście kapitalną robotę po raz kolejny, to podkreślam, tak więc jeszcze raz dzięki. No i ja się również z wami żegnam w swoim imieniu, czyli Zakręcony Adam. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!